Siemano, siemano, tutaj mister Wiewiora Gaming. Jak widzicie, jesteśmy w Jailbreaku i patrzcie, jakie mam auto, ale to jeszcze nic. Wejdziemy sobie do garaża i tam będą ulepszenia. No i takie mam auto. Teraz zmieniam na silnik ten najlepszy, na pięćdziesiąt kasy. No, zaraz wam pokażę. O, no. Tak wygląda auto. Jedzie tak ze sto trzydzieści. Nice. Fajnie się rozpędza. Można przejechać przez tor, bo takim no, normalnym. Pod to nie można, bo mam za małe zawieszenie, za niskie jest. No i git. No i ja wam nie mogę pokazać, bo ja mam na ósmą trzydzieści do szkoły. Więc teraz muszę wyjść, także to jest koniec. Albo czekajcie. No, sto trzydzieści. Bez ulepszeń. Silnika ani nic. Tylko koła sobie zmieniłem. Dobra, możemy jeszcze na szybko coś obrabować. Dobra, wiecie co, widzowie, to jest koniec odcinka, tylko chciałem pokazać. Baja.